W jakimś sensie symboliczną kandydaturą na nowego ministra jest kandydatura pana sędziego Waldemara Żurka. Ja nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, że to są decyzje, które będą owocowały twardymi decyzjami w praktyce. Tu nie chodzi tylko o manifest polityczny. Niech nikt nie myśli, nawet jeśli do tej pory nie wszyscy czuli, że jesteśmy wystarczająco silni, czy zdeterminowani, czy waleczni, drapieżni. Niech nikt nie myśli, że zrezygnowałem, czy koalicja zrezygnowała z przywracania takiego ładu też moralnego w polskiej polityce, sprawiedliwości, odpowiedzialności, rozliczalności poprzedniej władzy i przestrzegania egzekucji prawa. Nie będzie świętych krów.
To jest kpina. Takie jeszcze komentarze widać, że Donald Tusk sobie kpi. Żurek, no to Giertych, można postawić znak równości, a więc będziemy mieli do czynienia z tym samym, z czym było wcześniej, co było wcześniej. Tylko to jest forma igrzysk mających przesłonić nieudolność rządu Donalda Tuska. Najsłabszym ogniwem w rządzie koalicji 13 grudnia jest Donald Tusk. I to najsłabsze ogniwo nie zostało wymienione.
To całkowita kapitulacja Donalda Tuska z jego licznych zapowiedzi poprawy warunków życia Polaków na rzecz organizowania igrzysk nienawiści, hejtu przy okazji zdemoralizowanego hejtera, jakim jest pan Żurek, który z całą pewnością będzie robił to samo co Bodnar, tylko jeszcze bardziej. I o to chodzi, że jeszcze bardziej brutalnie łamał porządek prawny, jeszcze bardziej był gotów dla interesów partyjno-politycznych Tuska dopuszczać się zachowań, które stanowią łamanie polskiej konstytucji, polskiego porządku prawnego i popełnianie zwykłych przestępstw. Sam fakt, że objął urząd i toleruje odsunięcie od urzędu legalnego prokuratora krajowego, jest już jego przestępstwem. Jeśli to się stanie i będzie to tolerował, popełnia w ten sposób, wkraczając do urzędu, pierwsze przestępstwo kryminalne. Jest to więc człowiek w tym sensie też zdesperowany, bo musi się liczyć z tym, że w przyszłości zostanie za to z całą pewnością bezwzględnie rozliczony.